Witam w kolejnej części. Dalej jedziemy pociągiem. Z niechcianymi pasażerami. No. Orzesz ty! Sukin syn. Ach. Na chwilę nie można się odwrócić. Jest tam kto? Aha. Stacja końcowa, proszę wysiadać. Jezus. Czy ja jestem do góry nogami? Czy... Co? Jasna cholera. No tak. Strzelaj, strzelaj. Wzdychaj. Jezus. To było dobre. O cholera. Zginąłem? Zginę? Wow. <laughs>
Dana, I need a new route.
What happened? I thought we lost you.
Unscheduled stop. Where am I?
How did you end up there? Hang on. This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector. Damn it! Tiedemann has your signal again. Keep moving.
Okay.
You're very important to them, Isaac. Hold tight. I'll contact you soon.
Kuźwa, ale akcja. Też wam się podobało? Ale z tym <laughs> wiszeniem do góry nogami to było dobre.
Myślałem, że będzie gorzej. Że będę bardziej bezbronny. O, no tak. Tego bydlaka to chyba nie zabiłem. On gdzieś tam zwiał. Dobra. O, okej. 50, dobra. Pewnie niedługo się spotkam z nim. Save, okej. Accept. Naprawdę? Mam już tylko 12. To niedobrze. Jakiś sklepik by się przydał. Kogoś tu widziałem. To ty byłeś? A to jest tylko to. Tym razem mnie nie zaskoczył, bo tak myślałem, że coś tutaj wstanie. Za dużo tych trupów było. 9 naboi. Tak. Fashion Kid. Trixie. Fine Candies, cukierki. Jakieś dziwne dźwięki. Lemon Gun. O, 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 o. Kasa, kasa. Pewnie tutaj. Nie? Okej. Tak, nie, to nie. O, o. Możesz! <laughs> Dlaczego znowu powiedziałem? Jezu. Nie za dużo was tu? Odpierdolcie się wszyscy ode mnie. Rany boskie. O ty. Możesz. Ty. Kurde. Spierdalaj. Co to u diabła było?
Isaac, you're still alive. We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones. And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts. I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac? In him. I keep seeing his face. Shit, my family.
Co to było? Jak was szlag. Jak was wszystkich jasna cholera. O. Jeszcze raz zapiszę. O, sklep. Całe szczęście. Najwyższy czas. Ponieważ potrzebuję amunicji. Seeker, plasma energy, tak. I jeszcze raz.
Coś tam mam. Tutaj widzę, że mogę kupić więcej tych różnych jakichś tam kostiumów, tylko nie wiem, co one. Dobra, coś tutaj jest. Bonus do broni. Bonus do stazy. Do broni. Line gun detonator contact beam. Flamethrower. Medpack. Bonus do apteczek. A nie mam bonusa do plasma cuttera na przykład i Detonator Seeker Rifle and. A, tutaj mam bonus do karabinu tego pulsacyjnego. EarthGov Security Suite. Zobaczmy. Często używam karabinu pulsacyjnego, więc się przyda jakiś bonus. Się napiję herbaty przy okazji. No i będziemy podziwiać nowy kostium. O, taki żołnierski bardziej. Fajny. Czyli co, mam bonus do. Aha, teraz już mi. Gdzie mogę. Aha, tutaj jest, tak? Czy nie? Nie wiem. Nieważne. To miałem bonus do karabinu pulsacyjnego, jeszcze do czegoś, tylko nie wiem, do Seeker Rifle chyba. Press to fire single long range round. Aha. No chyba i tak tego nie mogę już kupić, bo mam za dużo broni. Dobra. Wyłaźmy już z tego sklepu. I chodźmy dalej. Tu mam za mało tej amunicji. Generalnie jakoś mało mam amunicji. Kurde. Jak kupię wreszcie jakoś. O. Tak. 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 I tyle. Jeszcze jakąś porządną ilość tej amunicji, a nie tak kurna. Co teraz? 104, 48, dobra. Niech tak będzie. Dobrze idę, prawda? Tak.
To dzieciaki znowu.
Attention. This is Director Tiedemann. A station-wide emergency is in
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me.
Civic Code.
I saw him back at the hospital.
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
To the nearest evac route.
Okay, I'll be careful.
Tylko nie takimi gromadami jak poprzednio, poproszę.
Attention. This is Director Tiedemann. A station-wide emergency is in effect. In accordance with Titan Station Civic Code, I am declaring martial law. All citizens are ordered to evacuate. Looters will be shot on sight.
Można zamówić chińszczyznę?
This is not a drill. Move immediately to the nearest evac route.
Znajdź swój pokój. Zapytaj nas jak. No chciałbym.
Attention. This is Director Tiedemann.
<laughs> Ten gość chyba...
A station-wide emergency is in effect.
Ta pani już znalazła.
In accordance with Titan Station Civic Code, I am declaring martial law. All citizens are on site.
Jakieś dzieci markera.
Move immediately to the nearest evac route.
O! Nie wiem, czy to jest to, co powinienem robić, ale
Attention.
akurat na to trafiłem.
Station Civic Code, I am
Niezły haker z tego Isaaca. No dobrze. Wszystko się zgadza. O, jacy ci państwo szczęśliwi.
Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
Czyli zostań ostry? Jakieś biura. Kolejny log. Coś o rekrutacji. Nieważne, nie chce mi się tego czytać. Za długo już było ci. O. Możesz. <laughs> Nie no, przepraszam, ale jakoś tak ciągle mi się mówi. Co?
Co ja miałem niby zrobić, żeby temu zapobiec? What the fuck?
Have you ever felt like you were meant to be part of something bigger?
Czy tam było... Tam chyba było napisane jakaś wskazówka była, że mam użyć tej kinezy, telekinezy.
Savior, Michael Altman. Unitologists believe that one all mankind will be united through the power of a sacred artifact known as the marker.
Ale w jakim celu?
We call this process convergence. Imagine it. All mankind with one with one mind, with one soul.
Czy może schować się tu? Kurna, nie wiem. Okej. Spieprzam. Teraz będzie dobrze? Nie! Tylko nie wy. Jezus Maria. Ach.
We call this process convergence.
Kurna, dzieciaki z piekła rodem.
All mankind brought together with one purpose, with one mind, with one soul. No war, no fear.
To jakim cudem ja miałem o tym wiedzieć, że mam się schować?
Sounds like an ideal world to you.
Ach, nieważne.
Convergence is unitology. It helps.
Musiałem chociaż raz tam wlecieć, żeby wiedzieć o tym, że coś takiego się stanie i że muszę tego uniknąć w jakiś sposób. Przepraszam, troszeczkę się poirytowałem. Uuu. Pewnie... Chciałem powiedzieć, że on pewnie się poruszy albo wstanie. Ale się pomyliłem. To ty?
Okay. Whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot it back at them. Watch. Watch. I've stayed alive 3 hours using this trick. You see? Just shoot it back at them.
Ale już wiem o tym. Już to robiłem.
I'm gonna bleed out soon. I got clipped pretty bad earlier. So I hope this helps you out. Whoever you are.
Dzięki za wskazówkę.
Okay. Whoever sees this, you can use kinesis to pull blades off them and shoot it back at them.
Aha, to jest to samo.
Watch. Watch.
Ciekawe, co się z nim stało. O, tam jest skrzyneczka.
Stay alive 3 hours or so.
O, okej. Myślałem, że nie sięgnę. Zamknięte.
Gonna bleed out soon. I got clipped pretty bad earlier. So I hope this helps you out.
Control room. Okej. Do środka udamy się w części następnej. Do zobaczenia.